Dodawanie symboli do bazy użytkownika. Jeżeli chcemy utworzyć własny symbol, możemy skorzystać z gotowych symboli, które znajdują się w zakładce Symbole. Na przykład wybrać symbol, który nas interesuje, umieścić go na scenie. Zaznaczyć nazwę w zakładce Legenda, dwukrotnie klikając w pozycję, skopiować Ctrl-C, następnie powiększam obraz, zaznaczyć symbol. Przy symbolu pojawi się okrągłe menu. Wchodzimy do niego lewym przyciskiem myszy i wybieramy opcję Utwórz symbol. Nazwę wklejamy Ctrl-V. Kategorię wpisujemy ręcznie bądź wybieramy z kategorii utworzonych wcześniej. Definiujemy kolor. Ustalamy grubość linii i akceptujemy dodanie symbolu. Symbol pojawi się w zakładce Własne w kategorii Elektryczne. Jeżeli chcemy utworzyć nowy symbol, wykorzystując gotowy wzór, wybieramy symbol, który nas interesuje, postępujemy jak poprzednio, wstawiamy go do sceny, obracamy, wybieramy menu i rozbijamy symbol. Usuwamy fragmenty, które nas nie interesują. Następnie zaznaczamy symbol, wybieramy menu, opcję Utwórz symbol, nadajemy mu nazwę i dodajemy do bazy. Kolejny symbol został dodany do bazy. Symbole wstawiane do projektu wstawiane są pod kątem domyślnie zapisanym w symbolu. Jeżeli chciałabym symbol zapisać w wersji obróconej, żeby go nie obracać przy każdym projekcie, mogę symbol obrócić, przejść do zapisu symbolu, wkleić skopiowaną nazwę i zapisać jako kolejny. W ten sposób możemy tworzyć bazę swoich własnych symboli, nadając im kolorystykę taka, jaka nas interesuje, jednocześnie ustalając gotowy kąt obrotu. Każdy dołożony symbol do projektu generuje legendę. Jeżeli chcielibyśmy niepotrzebne pozycje usunąć z legendy, wystarczy je zaznaczyć i przyciskiem Delete usunąć. Symbole możemy rysować również ręcznie, wykorzystując narzędzia rysunkowe, na przykład wybierając prostokąt, określić wielkość prostokąta, wpisując jego parametry. Tabulatorem przechodzę na kolejny parametr, zmieniam rodzaj linii, wpisuję tekst, dopasowuję wielkość czcionki Następnie całość zaznaczam, wybieram narzędzie Dodaj symbol i dodaję kolejny symbol do bazy. Dziękuję za uwagę.